Witajcie. Także tak jak zapowiedziałem, oto moich kilka refleksji na temat Białorusi. Od razu zaznaczam, że nie będą to typowo turystyczne, typowo wspomnieniowe refleksje. Polecam zapoznać się z jakimś przewodnikiem o Białorusi. W zeszłym roku spędziłem mniej więcej 5 dni, łącznie z okresem odlotów i przylotów w Białorusi. Większość tego czasu w stolicy tego państwa, w Mińsku, z jednodniowym wyjazdem, można powiedzieć, on the countryside of Belarussia, jak na plener do pewnej małej miejscowości na otwarcie stadionu piłkarskiego. Jeżeli myśleliście, że Narodowy Stadion w Warszawie to wielki przekręt, to bylibyście miło zaskoczeni. Także w Białorusi panuje mocny socjalizm. Jak wiadomo, nie jest to pełny socjalizm, ponieważ pełny socjalizm jest utopią. Jest całkowicie niemożliwy do zrealizowania. Bez systemu cen, żadnego systemu cen, gospodarka upada w mgnieniu oka, natychmiastowo, a wraz z nią upada społeczeństwo, upada cywilizacja i wszystko. Obecny stan, przynajmniej z rok temu w Białorusi jest przygnębiający. Samo miasto Mińsk jest dosyć sporym miastem, lecz jak na taki kraj, no, który jest mniej więcej w połowie, może to stanowi 2/4 terytorium Polski, mniej więcej tyle.
To jest to dosyć przygnębiające, ponieważ Mińsk i chyba Grodno są jednymi z większych miast, a mimo to te większe miasta, sam Mińsk, wielkością nie przytłacza. Nie jest to metropolia zaawansowana na tyle, tak rozwinięta jak na przykład Warszawa, czyli porównując do stolic zachodnich. Jest to oczywiście wynik wieloletniego socjalizmu. Szarość bloków plus zabudowa jeszcze z dwudziestolecia z poprzedniego wieku i tysiąclecia, lata 20. tak zwane, trochę zabudowy XIX-wiecznej, duża przewaga zabudowy socjalistycznej, molochów, bloków, trochę ekskluzywnych hoteli, trochę w pewnym sensie nowoczesnych szklanych budynków, półszklanych budynków, prawie drapaczy chmur. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, nie przytłacza ona. Cóż, mój osąd może być o tyle jeszcze zmylony, może zamglony, o ile w czasie, w którym przebywałem w Mińsku, odbywały się mistrzostwa, jaki to był sport? Jakiegoś rodzaju mistrzostwa sportowe, większe wydarzenie, tak jak u nas Euro 2012, zatem tak samo jak u nas pan Łukaszenka i jego rząd musiał zainwestować trochę bardziej w infrastrukturę pod kątem turystów oczywiście. Być może stąd bardziej niż zwykle zadbane ulice. Rzeczywiście, to warto wspomnieć, było czyściej, wybitnie czyściej niż na przykład w Warszawie. Papierki, śmieci, jakieś butelki. Na pierwszy rzut oka tego nie widać. Jest to porządnie zakamuflowane, to bym powiedział. Miałem szczęście, to szczęście, że moim przewodnikiem była osoba, nie mogę zdradzić jej z imienia i nazwiska, żeby nie narażać jej na kłopoty. Pokazała mi Mińsk z każdej strony, także od strony różnych zaułków. Z jednej strony piękne, wymalowane, odnowione budynki, z drugiej farba, tynk odpadający, graffiti, niezawiednie po prostu taki zaułek.
Tak, i właśnie graffiti. Tego też było mi brak. Bo jakieś zawodowe graffiti. Zawodowo-uliczne graffiti. W jednym zaułku w pobliżu widziałem, ale to był zaułek zamknięty, odseparowany od części turystycznej. Oczywiście to, co było dla części turystycznej, no było też Stare Miasto, czyli jeszcze z czasów średniowiecza, nowożytności, jeszcze starsze budynki, przynajmniej odnowione na starsze lub tak wybudowane, zaaranżowane. Ta część była dosyć ładna, tak zwana Starówka Mińska. I wielkie jezioro to pośrodku oraz z pomnikiem Puszkina, pomnik Mickiewicza, dużo parków, zieleni, no to do tego nie można narzekać. Architektura sakralna też niczego sobie, polskie kościoły z XVII wieku, trochę cerkwi. Niczego sobie to było, to prawda. Graffiti. Co ciekawe, widziałem jedno ciekawe graffiti na był blok, raczej blok, trochę taki styl sowiecki bardziej, tego w Polsce nie ma. Mieszkalny raczej blok, który miał graffiti zdecydowanie sakralne, na pewno legalne. Władza nie dopuściłaby do tak dużego obrazu na budynku, takiej dewastacji. To było celowe, zaplanowane i legalne. Przedstawiało to jakieś postaci święte lub jakieś postaci z Ewangelii, tak jak to czynią ikony, prawda? Ponieważ budynek, był tam kontrast, ponieważ ten budynek stał w dzielnicy w obszarze raczej szarych bloków sowieckich o podobnej wysokości. On jeden odstawał trochę wyższą i był bardziej o kwadratowej podstawie. Kształtem przypominał właśnie taki amerykański drapacz chmur, być może. Także tak, no to tyle. Jeżeli chodzi o ludzi, jeżeli chodzi o atmosferę, to niestety jest przygnębiające. Ludzie raczej, to starsze pokolenie, 30-letnie, 40-letnie, odnosi się z wielką rezerwą do siebie oraz a zwłaszcza do turystów.
Nie słychać tych wesołych rozmów, tej jakiejś otwartości, uśmiechów. Jedynie co, to może to młodsze pokolenie. 20 parę lat i w dół. I jeszcze ci nastolatkowie. To już widać pewne różnice. I to jest też logicznie wynika z tych przemian ustrojowych. Cóż, Białoruś nie miała Balcerowicza, nie miała ustawy Wilczka. Jednak pewna gospodarka wolnorynkowa tam jest. Pewna działalność prywatna tam jest. Oczywiście jest to mniejszość, zdecydowana mniejszość, lecz występuje, ponieważ innego wyjścia by nie było. Cóż, wraz z upadkiem ZSRR i różnych machlojek ustrojowych i nomenklaturowych, Białoruś otwarła swój rynek nieco. W sklepach są dostępne produkty zachodnie, Coca-Cola jak najbardziej. Są supermarkety, nie jest ich dużo, ale są. Są takie bazary, gdzie można dostać praktycznie wszystko. Przypomina to mocno w zasadzie PRL. Jeżeli ktoś pamięta, jeszcze żył w tych czasach lub poślizgnął się o nie lub otarł się o nie, to mógłby zauważyć zaskakujące podobieństwo. Tu prawie wszędzie jest ta atmosfera tego smutku, tego socjalizmu, tego strachu wręcz przed odstawaniem. Lecz gdzie są te skwery wolnego rynku, widać ten ruch, ten handel, tą wymianę, że coś się dzieje, coś się tworzy. Te elementarne resztki kapitalizmu, które pozwalają przetrwać temu społeczeństwu, zubożałemu, biednemu społeczeństwu. Tak jak, tak, tam też był swoisty rodzaj stadionu. Chociaż to nie był stadion, który po prostu upadł. Był to jakiś inny obiekt. Chodzi o tą metaforę, że obiekt użyteczności publicznej, który stał się bardziej bazarem niż całym obiektem tej użyteczności publicznej.
Właśnie przez spontaniczną akcję. Chociaż oczywiście socjalizm zablokował drogi wolnemu rynkowi i inicjatywie prywatnej, tak w szerszym zakresie. Jednak tam, gdzie było to możliwe, ten wolny rynek wyciekł, tak jak woda. Woda z butelki albo z pękniętego wiadra, tam gdzie mógł, aby tam mogły się zasadzić te nasiona i te nasiona przedsiębiorczości, czyli pod tymi budynkami użyteczności publicznej, przy tych dworcach, w tych podziemiach, te pawilony. Tak, to właśnie tam została zepchnięta ta inicjatywa. I machlojki także tam się dzieją na wielką skalę. Otwarcie stadionu, na którym byłem, było wstrząsającym wydarzeniem, ponieważ sam dojazd na ten stadion był całkiem nowym wydarzeniem. Mogłem też poznać kolej. To wszystko takie państwowa kolej białoruska, te wagony, te. Jednak w Polsce trochę to, co dzieli teraz Polskę od Białorusi, pomimo jest to jednak wyższy procent wolnej przedsiębiorczości, no zdecydowanie wyższy. Przedsiębiorczość polska jest mniej prześladowana i tłamszona niż na Białorusi. Są konkurencyjne firmy, są zachodnie firmy, jednak nie jest tak. Widać też trochę inwestycji rządowych. Żebyśmy się nie zrozumieli źle, inwestycje rządowe nie są potrzebne, lecz widać, że coś zmieniają, coś unowocześniają. Na Białorusi tego nie ma tak w takiej ilości. Jest to bardzo... To jest tak jakbyśmy mieli drewniany płot, puszkę farby i maluj tam, Macieju, maluj ten drewniany stary płot, żeby ładnie wyglądał, ale i tak widać, że przez tą farbę prześwituje to stare drewno, korniki, dziury, drzazgi i w ogóle. Farba nic nie da. Także no, w Polsce chociaż postawią nowy płot, na Białorusi pomalują stary.
Trolejbusy, tak, och. Czyli nie ma autobusów zwykłych, ani są tramwaje. Oczywiście w starym stylu są trolejbusy, są te trakcje, no. Jan Korwin byłby zadowolony. Tam tramwaje są. Mógłby je zlikwidować, tak. A, wracając do tego stadionu, ponieważ odchodzę od tego, co chciałem powiedzieć. Stadion, tak. Wyobraźcie sobie wieś w środku lasu i nagle po środku średniej wielkości stadion. Trochę, no nie, mniejszy od Narodowego Stadionu. Może na wielkość trochę, jak wielkością przypomina stadion Legii, po drugiej stronie Wisły w Warszawie, który wygląda jak, no, że tak powiem, gigantyczna rzeźba sztuki nowoczesnej, w tym pogardliwym sensie sztuki nowoczesnej, abstrakcyjnej, wielka szara bulwa z czarnymi plamami, a w środku takie sobie, no, że tak naprawdę wielkie druty, wielkie rusztowanie metalowe, pokryte tym plastikiem czy jakimś tanim metalem szarym, który przypomina wielką bulwę. W środku ten stadion, to murawa i wszystko, nawet nieprzyzwoite, siedzenia też przyzwoite. No i kafeteria najlepsza chyba. Typowa kafeteria z PRL-u. Chciałeś zamówić hot doga? No nie wiem, no bo parówka to może była, może to była kiełbasa. To nie wiem, czy to wyglądała. Hamburgera? Kanapka z szynką podgrzana z serem? Nie żartuję. Frytki? O, jako tako to były frytki. Frytki tam mieli na Białorusi mają dobre frytki. Być może dlatego, że łatwy dostęp, jednak ziemniaki są. To jest to głównie kraj rolniczy, nizinowy. Jest dużo ziemniaków. Tak. No i jak ta budka wygląda? Super, mimo wszystko, że to jest rusztowanie, ten cały stadion od środka wygląda jak Byle co niestety, ale przynajmniej z nowych materiałów. Ta budka, taka cała kafeteria wygląda tak staro, że po prostu nie wiem, jak to skomentować, jak to opisać. Po prostu stara budka z jakiegoś starego dworca centralnego albo coś w tym rodzaju. Teraz już takich w Warszawie nie ma, ale mało gdzie. No cóż, zabrakło jakoś, żeby ludziom dogodzić, żeby tej publiczności zaoferować, a było dużo, dużo ludzi się zebrało, przyjechało, jak mało rozrywek, igrzyska i tak, trzeba organizować, żeby pocieszyć tych ludzi, odwrócić uwagę od prawdziwych problemów. No i oczywiście zaszczycił nas sam po prostu pan Łukaszenka, tak? Ze swoją świtą i nawet były tancerki i różna, i jacyś narodowi muzykanci, coś jak białoruski Michał Wiśniewski. Nie mieli białoruskiego Keltuza. Nie zauważyłem. Nie było takiej muzyki. Tak, no gospodarka białoruska też warto zauważyć, jest mocno ukierunkowana rosyjską, jako będąca w czymś rodzaju kolonii rosyjskiej. Rosja zasypuje Białoruś swoimi produktami, z czego Białoruś no nie jest w stanie poprodukować własnych za bardzo. Jest to mniejszość. Może poza jakimś piwem, paroma smacznymi ciastkami, których w Polsce nie uświadczysz. I tak, no, dworce zwiedziłem też, stary styl, PRL-owski styl. Odrobina elektroniki, nowoczesna Biblioteka Narodowa oczywiście, jeszcze ze szlachetnymi napisami, dedykacjami o człowieczeństwie w wielu językach. Po prostu c'est magnifique, tak. Cóż tu jeszcze warto dodać? Takie pomieszanie trochę nowoczesności. I właśnie paradoksalnie, to by się zdziwili zwolennicy progresywnego opodatkowania. Tam na Białorusi, w Mińsku bardziej widać tą nierównomierność, tą nierówność, ten kontrast między biedotą, między slumsami, a między bogatymi. Ten właśnie centrum miasta to jest obwarowane tymi luksusowymi budynkami, hotelami odnowionymi, galeriami handlowymi, trochę hotelami.
Zaraz obok szare bloki PRL-owskie, niepomalowane, nieodnowione, zapuszczone niestety. Byłem w jednym z tych bloków w środku. Także przygnębiający widok. No, zapuszczone, windy stare, na korytarzu ciemno. Jak jeżeli miałem... Tak było, że mój zacny gospodarz, no, że w jego bloku był jakiś pożar na korytarzu pod jego drzwiami. To było jakiś czas temu, no, oczywiście nie było to w tym samym momencie, ale został ślad. Do tej pory, nie wiem ile to było, kilka miesięcy, kilka lat nawet. Taki czarny, spalony ślad na podłodze. Trochę, prawie dziura. Nie wspominając o tym, że było tam ciemno na korytarzu. Pod blokiem oczywiście różne towarzystwo się zbierało, chociaż nie tak, nie mocno, jednak jest to przykład stawiania bezpieczeństwa ponad wolność. Nie tylko w tej sferze gospodarczej, ale także w tej sferze obywatelskiej. Nie można było świadczyć tam w Białorusi czegoś takiego jak blokersi, jak pijaki pod blokiem na ławce lub różne tego typu incydenty. Ludzie zbyt by się bali milicji, to jednak jest fakt. Chociaż też o dziwo, co warto zauważyć, nie zauważyłem tyle milicji na drogach. Ich nie pamiętam, żebym widział, a nie, może widziałem paru milicjantów idących, będących na piechotą na tym całym patrolu. Brud, smród, ubóstwo. Biedny, uciśniony kraj. Czym jest jeszcze ta Białoruś? Czym są Białorusini? Kim oni są? Przez długi czas byli w zasadzie w obrębie państwa polskiego. Potem znaleźli się w obrębie państwa rosyjskiego. Coś takiego jak narodowość białoruska jest raczej folklorem. Próbuje się to podtrzymywać, może rząd też próbuje może rzucać jakiś grosz na te inicjatywy białoruskie, na naukę języka, podtrzymywanie języka białoruskiego, ale zdecydowanie w większości ci ludzie mówią po rosyjsku.
Chociaż gdyby nie ta bariera językowa, to naprawdę uważałbym, że Białoruś jest po prostu tym Polską 2, czymś przedłużeniem Polski do tych ludzi żyjących w Polsce. Obszar kulturowy wcale niedaleki, prawie ten sam. Tyle, że zasypany rosyjskością, językiem rosyjskim, walutą quasi-rosyjską, tym rublem białoruskim, prawda, który jest takim podrzędną walutą względem rubla rosyjskiego. Tak jak jakiś dolar kubański albo, bo ja wiem, dolar z jakiegoś państwa Ameryki Latynoskiej, no, łacińskiej. Tak samo byłby podrzędnym względem dolara amerykańskiego. Niestety, ale tak jest. No i stosunek złotówki do... No tak, właśnie inflacja zdecydowanie wysoka. Jak bodajże, no proszę sobie sprawdzić, złotówka to jest mniej więcej warta tyle co 1000 rubli. Może trochę więcej. Stosunek cenowy, taki realny, to już nie wiem, można powiedzieć, że niewiele większy w porównaniu z Polską. Nie jest tam drożej, po prostu jest ta inflacja. Cóż więcej powiedzieć, no nie jest zbyt ciekawie, jest to bardzo przygnębiające. Jak długo to będzie trwać, nie wiem. Ktoś, wracając do Polski, mimo tej naszej niedoskonałej, jaka ona jest, poczułem się w pewnym sensie zadowolony i po prostu odczułem ulgę, że jestem z powrotem w domu, gdzie mam mimo wszystko dostęp do tych wszystkich narzędzi, do tych wszystkich dóbr wyprodukowanych dzięki wolnej przedsiębiorczości w większej ilości niż na Białorusi, że po prostu jednak nie jest tak źle, a mogłoby być gorzej, że dzięki inicjatywom wolnościowym, że w ogóle mamy libertarian i ja słyszałem o libertarianizmie, czegoś, co ktoś na Białorusi z trudem mógłby usłyszeć. Może by się dowiedział o Johnu, o Smithie, o Benthamie, o jakimś Johnu Stuarcie Millu, O jakichś takich liberałach klasycznych mógłby się dowiedzieć, ale żeby móc to wprowadzać, nie, tam władza by na to nie pozwoliła. Wolność słowa, nie, tam nie występuje. Także cieszmy się, że nie jest tak źle jak tam i po prostu jeżeli ktoś by znał język białoruski, a raczej rosyjski w tym względzie, mógłby, powinien wręcz założyć Instytut Ludwika von Misesa na Białorusi. Jest to konieczne, jest to bez tego, bez zasiania tego ziarna inicjatywy wolnościowej za wschodnią granicą, ci ludzie po prostu będą umierać. Jest to naprawdę przykre i nieludzkie.